Dobry. Dobra, co my tu mamy? <laughs> Uuu. Świece do wymiany.
No to wymieniaj pan, tylko szybko.
<laughs> Ale trafiłem na jakiegoś frajera. Przecież ja nawet na świecę nie spojrzałem. Dobra, widać, że się nie zna, to mu wcisnę jakiś kit, że trzeba coś wymienić. Powymyślam jakieś rzeczy, ale będą pieniążki dzisiaj łatwe. <laughs> Co za frajer. Dobra. No i ja tu jeszcze widzę, że klocki, tarcze do wymiany, płyn hamulcowy do chłodnicy, kondensator równikowy, bulbulator. No w piździec roboty jest, no. I tu jeszcze klapki od kolektora.
No dobra, dobra, wymieniaj pan, tylko szybciej, bo nie mam czasu.
Hm, dobra, to biorę się do roboty. Gotowe.
Dobra, super. To teraz bierz się pan za moje auto.